W niedzielne popołudnie salę konferencyjną Zamku Piastowskiego wypełnili po brzegi raciborscy melomani. Każdy chciał dać ponieść się magicznej atmosferze, którą stworzyli soliści Teatru Narodowego Operetki Kijowskiej. Operetka na Zamku Piastowskim zawsze cieszy się dużym powodzeniem wśród publiczności, jednak soliści Teatru Narodowego Operetki Kijowskiej gościli w Raciborzu po raz pierwszy. Mamy nadzieję, że nie był to ich ostatni występ w naszym mieście, tym bardziej, że wejściówki na to wydarzenie zostały wyprzedane już tydzień przed galą.
Koncert będzie takim wspaniałym początkiem nowego roku, a ta radość i nastrój zabawy, którą niesie ze sobą, będzie nam towarzyszył aż przez wszystkie dni 2016 roku, czego życzę wszystkim słuchaczom i telewidzom, również telewizji kablowej.
Miłośnicy operetkowych duetów miłosnych usłyszeli również dwa największe przeboje: Co się dzieje, oszaleje, czy Usta milczą, dusza śpiewa.
Będzie tak, jak ma być, gdy umiesz mi dopić.
Dobrze znany raciborzanom tenor Bartosz Kuczyk w żartobliwy sposób poprowadził galę i wprawił słuchaczy w karnawałowy nastrój.
Oni są w niesamowitym gazie, w świetnej formie. Czują, że chcą się pokazać, że to jest tak, gdyby są w Polsce drugi raz, bo pierwszy raz byli w listopadzie, tam już dopinaliśmy szczegóły i widać, że to jest dla nich wielkie wyróżnienie. Operetka przede wszystkim, ale ta operetka w takiej pięknej formie, bo ta lekkość Straussa połączona z tą lekkością języka polskiego, który tak subtelnie zaciąga tym wschodnim akcentem, jest po prostu fantastycznym przeżyciem. Zestaw jest dzisiaj naprawdę taki bardzo mocny, wręcz powiedziałbym, że no ja po pierwszych próbach zastanawiałem się mocno, czy z nimi wychodzić na scenę, czy nie. No ale w końcu stwierdziłem, mam swoje lata i mam swoje prawa. W związku z powyższym ja się przejmować nie będę. Występuję z osobami dużo młodszymi od siebie, ale z ogromnym potencjałem, ogromnych umiejętnościach. Ogromnych. Ja przyznam szczerze, dla mnie to jest... Ja się czuję jak nowonarodzony, bo to jest coś, mimo że repertuar mi znany, ale jednak to te nowe aranżacje myśmy specjalnie nagrywali, Orkiestra Narodowego Teatru Operetki Kijowskiej nagrywała w Poznaniu specjalnie aranżacje, które dzisiaj zostaną wykonane, także oni jak gdyby zaśpiewają ze swoją, w cudzysłowie, orkiestrą, to też dużo daje. Będzie czad.
Jak zapowiadali, tak też było. Publiczność była pod wrażeniem pięknych i utalentowanych artystów.